Mięso kroimy na około trzy centymetrowej wielkości kawałki. Zalewamy kwasem z ogórków kiszonych i odstawiamy do lodówki na około dwadzieścia cztery godziny. Po tym czasie nadziewamy na patyki, na przemian z boczkiem wędzonym, cukinią, papryką oraz cebulą. Roztapiamy klarowane masło, dodajemy do niego majeranek oraz posiekany czosnek. Smarujemy tym szaszłyki. Pieczemy około piętnaście minut na mocno rozgrzanym grillu. Co jakiś czas obracamy i smarujemy pozostałą maślaną glazurą. I gotowe! Smacznego!